Czy kiedykolwiek czułeś się dziwnie na świecie? Jakby twoja dusza wiedziała coś, czego twój umysł jeszcze nie rozumie? A co jeśli powiem ci, że to nie szaleństwo? To wołanie? Prastare wołanie, zakodowane w twojej krwi, czekające na odpowiedni moment, aby się przebudzić. I ten moment właśnie nadszedł. Nie trafiłeś na ten film przez przypadek. Ta wiadomość cię odnalazła, ponieważ twoja dusza o nią prosiła. Niewidzialne siły są teraz w ruchu, a jeśli to słyszysz, to dlatego, że jesteś częścią czegoś większego, dużo większego. Ale uwaga, nie wszyscy dotrwają do końca. Tylko ci naprawdę wybrani, ci, którzy czują ogień w kościach, puls w piersi, cichą wściekłość na wszystko, co fałszywe, zdołają przejść tę podróż do ostatniej sekundy. Więc zrób teraz to, co robią tylko przebudzeni. Polub ten film, udostępnij go tym, którzy potrzebują przypomnieć sobie, kim są, i skomentuj świętą liczbę 88. Nie jest ona przypadkowa, to kod. Znak dla wszechświata, że jesteś gotowy aktywować to, co zawsze należało do ciebie. Zostań do końca, bo tam ujawnimy sekret, który przez tysiąclecia próbowano ukryć. A kiedy go usłyszysz, nic już nie będzie takie samo. To nie zaczyna się od grzmotów, ani od boskiego światła rozrywającego niebiosa. Zaczyna się od niepokoju, od ciszy, która szepcze w korytarzach twojej duszy, podczas gdy wszystko wokół wydaje się normalne. Jesteś w tłumie, śmiejesz się, żyjesz, podążasz za prądem, ale czujesz, jakby coś było nie na swoim miejscu, jakby twoje istnienie było echem czegoś, czego jeszcze nie doświadczyłeś. To tak, jakbyś czekał na wołanie, które jeszcze nie nadeszło, ale którego obecność już czujesz, wibrującą w twoich żyłach. I to wołanie, tak ciche, jak i stanowcze, nie pochodzi z zewnątrz. Pochodzi z wewnątrz, pochodzi z twoich korzeni, z twoich pogrzebanych wspomnień, z tego, kim zawsze byłeś, jeszcze zanim się urodziłeś. To wołanie nie prosi cię, abyś się zmienił. Ono cię błaga, abyś sobie przypomniał. Bo w głębi duszy wiesz, że nigdy nie byłeś zwyczajny. Zawsze miałeś wrażliwość, której inni nie rozumieli. Spojrzenie, które widziało więcej niż oczywistość. Duszę, która odmawiała akceptacji powierzchownych odpowiedzi. Świat próbował cię uformować, ale nic nigdy nie pasowało. Oficjalne stroje, wymuszone uśmiechy, ogólnikowe cele, to wszystko wydawało się ciasne, niewygodne. Dusza krzyczy, gdy jest ściskana w wzorce, które nie są jej, a twoja krzyczy głośno, w ciszy. To wołanie jest zaproszeniem do przełamania tego niewidzialnego więzienia. To początkowy rytm epickiej ścieżki, stworzonej, byś tańczył w jej rytmie.
I tylko ty. A kiedy zaczynasz słuchać tego wołania, rzeczywistość zaczyna się rozpadać. Pewniki się walą, bezpieczne ścieżki tracą sens. To przeraża, ale też wyzwala, bo to w tym upadku odnajdujesz to, czego zawsze szukałeś. Wspomnienie, że nigdy nie byłeś przypadkiem, że zostałeś wybrany, nie przez szczęście, ale przez częstotliwość. Bo tylko ci, którzy czują to wołanie, mają ogień w kościach, by na nie odpowiedzieć. I teraz wreszcie zacząłeś słuchać. Nie jesteś pierwszym w swojej linii rodowej, ale jesteś pierwszym, który się budzi. Twoje istnienie to punkt zapłonu w linii przodków, która była naznaczona wygnaniem, ciszą i bólem. Wewnątrz ciebie drzemało echo, prastare, tajemnicze, wibrujące na częstotliwości zapomnianej przez wieki. To echo to proroctwo, które nie zostało spisane w książkach ani opowiedziane głośno. Żyje w kościach marzycieli, którzy się nie ugięli, w oczach wojowników, którzy upadli, niezrozumiani, w krwi mędrców, którzy zostali uciszeni. To proroctwo czekało, a teraz pulsuje z siłą, ponieważ jesteś gotowy. Nie przyszło do ciebie przez przypadek. Nie było szczęściem ani ślepym losem. To był wybór. Wszechświat lub cokolwiek, co rządzi tą kosmiczną symfonią, zdecydował, że twój czas nadszedł. A kiedy to proroctwo się budzi, czujesz ciężar dziedzictwa, ale nie jako brzemię, a jako zbroję uszytą na miarę. Zaczynasz widzieć wzorce w swoim życiu innymi oczami, powtarzające się bóle, sny, które wydawały się niemożliwe, intuicje, które prowadziły cię, gdy wszystko wydawało się mroczne. Każdy element pasuje. A wszystko, co wydawało się bez sensu, teraz pokazuje ci, że jesteś kontynuacją czegoś znacznie większego, niż sobie wyobrażałeś. To proroctwo nie wzywa cię, abyś powtarzał. Ono wzywa cię, abyś przerwał, abyś był punktem zwrotnym, abyś był tym, który mówi dość, tym, który przekształca odziedziczony ból w paliwo do uzdrowienia. Jesteś dziedzicem wołania, które było pogrzebane przez wieki strachu, ucisku i zapomnienia. Ale teraz kwitnie w twojej duszy. I nie ma znaczenia, czy świat wokół nie rozumie, bo krew rozumie, dusza pamięta i proroctwo wreszcie się budzi. Czy zauważyłeś, że niektóre liczby pojawiają się zbyt często? Że niektóre słowa, piosenki, sny lub spotkania wydają się naładowane niewidzialnym sensem? To są znaki, nie zbiegi okoliczności, ale święte kody, kosmiczne klucze, fragmenty układanki, które wszechświat zostawia na twojej drodze, czekając, aż będziesz wystarczająco uważny, aby je zauważyć. One nie krzyczą, one szepczą.
A ci, którzy mają uszy, aby słuchać, zaczynają dostrzegać, że nic, absolutnie nic, nie jest przypadkowe. Znaki są językiem, którym dusza mówi do umysłu. Są sposobem, w jaki niewidzialne manifestuje się w widzialnym. Kiedy widzisz liczbę 77, czujesz dreszcze, gdy słyszysz zdanie lub masz intensywne déjà vu. Wszechświat mruga do ciebie. Mówi, kontynuuj, jesteś na właściwej drodze. Te kody nie są losowe, są odpowiedziami, są aktywacjami. Przypominają o twojej istocie, dopasowują twoją częstotliwość i budzą uśpione wspomnienia. Pytanie brzmi, czy zwracasz uwagę? Zaczęcie dostrzegania tych znaków jest jak otrzymanie tajnego listu w chaosie codziennego życia, a kiedy decydujesz się zaufać, dzieje się coś magicznego. Świat zaczyna odpowiadać. Otwierają się właściwe drzwi, pojawiają się właściwi ludzie, powtarzają się właściwe momenty. Uświadamiasz sobie, że jesteś w synchronii z wyższą inteligencją i że te kody nie są zewnętrzne. Są częściami ciebie próbującymi się wyłonić. Są zaproszeniami. Zaproszeniami, abyś przypomniał sobie, kim jesteś i zaakceptował, bez dalszego zaprzeczania, że jesteś gotowy na więcej. Chodzisz wśród ludzi, ale czujesz, jakbyś obserwował wszystko z zewnątrz. Uczestniczysz w rozmowach, w uroczystościach, w rutynach, ale masz stałe poczucie wyobcowania, bycia obcym we własnym życiu. To nie jest wada, to znak. Znak, że w twoim wnętrzu bije pradawny puls. Bicie inne od tego, które rządzi powierzchownym światem. Wołanie, które pcha cię do środka głębiej, dalej niż oczy mogą zobaczyć. Ten puls odwiedza cię w ciszy, w nocy, gdy nie możesz spać, w chwilach, gdy muzyka sprawia, że płaczesz bez powodu, w tym uczuciu déjà vu, gdy patrzysz w niebo. To dusza próbuje ci coś przypomnieć o miejscu, w którym już byłeś, o prawdzie, którą już znałeś. Dlatego nie pasujesz, bo nie przyszedłeś, aby pasować. Przyszedłeś, aby pamiętać, aby przypomnieć sobie to, co świat zapomniał. A w tym wspomnieniu twój ból przekształca się w przewodnika. Kiedy wreszcie akceptujesz to poczucie nieprzynależności, coś się zmienia. Przestajesz próbować pasować i zaczynasz budować swoje własne miejsce. Uświadamiasz sobie, że ten dyskomfort był w rzeczywistości znakiem, że jesteś inny, a bycie innym jest dokładnie tym, czego świat potrzebuje. Bo tylko ci, którzy czują prastary puls, są w stanie obudzić tych, którzy jeszcze śpią. A ty, Już zacząłeś się budzić. Od najmłodszych lat uczono cię noszenia masek, uśmiechania się nawet bez chęci, bycia miłym, uprzejmym, przewidywalnym, przestrzegania zasad, których nikt nie wyjaśniał, powtarzania wzorców, które nigdy nie miały sensu. I przez pewien czas próbowałeś, próbowałeś się dopasować, próbowałeś być normalny, ale dusza nie znosi życia w klatce, zaczyna krzyczeć. Najpierw szeptem, potem objawami, a w końcu pęknięciami. I zaczynasz zadawać sobie pytanie, kim jestem bez tych wszystkich masek? Bunt duszy jest subtelny, ale niszczycielski. Zaczynasz widzieć przez fasady, dostrzegasz pustkę w automatycznych uśmiechach, smutek przebrany za sukces, strach przebrany za konformizm. I im więcej widzisz, tym bardziej odmawiasz udziału w tym teatrze. Zaczynasz szukać czegoś prawdziwego, czegoś, czego nie trzeba udowadniać, czegoś, co po prostu jest. Bo bycie prawdziwym ma swoją cenę, ale bycie fałszywym kosztuje duszę. A twoja dusza postanowiła już nie płacić tej ceny. Ten bunt to nie zniszczenie, to odbudowa, to powrót do siebie, zrzucanie wszystkiego, co nigdy nie było twoje. To patrzenie na siebie w lustrze, bez emocjonalnego makijażu, bez społecznych zbroi i mówienie: teraz widzę siebie. A widząc siebie, zaczynasz żyć. Nie tak, jak oczekują od ciebie, ale tak, jak się urodziłeś, by być. To pierwsza wygrana wybranego. Moment, w którym decyduje, że jego prawda jest warta więcej niż jakakolwiek zewnętrzna aprobata. Świat zawsze mówił ci, że potrzebujesz kierunku, instrukcji, kogoś bardziej doświadczonego, kto powie ci, co robić. Ale za każdym razem, gdy próbowałeś podążać za tymi cudzymi mapami, coś w tobie ginęło, bo twoja ścieżka nigdy wcześniej nie istniała. To ty jesteś mapą, ty jesteś kompasem, jesteś drogą, która buduje się, gdy idziesz, nawet gdy wszystko wokół nazywa cię zagubionym. Brak szlaku to nie dezorientacja, to znak pionierstwa. Stare mapy nie służą do nowych światów, a świata, który przyszedłeś stworzyć, nigdy nie odwiedził żaden inny człowiek. Poczucie zagubienia, wątpliwości, niepewności są nawozem dla twojej duchowej kreatywności. Nie łamiesz zasad, piszesz nowe. Odkrywasz niewidzialne terytoria, gdzie jedynym głosem, który powinien prowadzić twoje kroki, jest twoja własna intuicja. Każdy odważny wybór, każde nie, które mówisz wzorcom, każdy niewytłumaczalny impuls, który czujesz, to kosmiczne współrzędne prowadzące cię we właściwym kierunku, nawet jeśli nikt inny tego nie widzi. I może potkniesz się, Może się zranisz, może zajmie ci trochę czasu, żeby zrozumieć, ale w głębi duszy wiesz, to jest cena za stworzenie czegoś autentycznego, za przeżycie czegoś, co nigdy nie istniało. Nie zostałeś stworzony, aby powtarzać. Zostałeś stworzony, aby od nowa tworzyć. Jesteś architektem swojego przeznaczenia, kartografem swojej duszy, a mapa, której tak wielu szuka, rodzi się z każdego kroku, który masz odwagę postawić. Myślałeś, że gdy się obudzisz, wszystko stanie się łatwiejsze. Ale prawda jest inna. Kiedy światło zaczyna świecić w tobie, budzi się też ciemność. Niezagojone rany zaczynają krwawić. Pogrzebane lęki zyskują głos. Duchy przeszłości pukają do twoich drzwi, nie jako kara, ale jako testy. To są próby duszy, rytuały przejścia, z którymi mierzą się tylko wybrani i nie ma sposobu, aby ich uniknąć. Musisz przejść przez każdy cień z otwartymi oczami. Pierwszą próbą jest wewnętrzne lustro, kiedy widzisz swoje wady, swoje błędy, swoje wstydy i uświadamiasz sobie, że nie możesz już przed nimi uciec. Druga to cisza. Kiedy nikt cię nie rozumie, kiedy wydaje się, że świat o tobie zapomniał i wszystko, co pozostaje, to twoja wiara. A w końcu nadchodzi próba wyboru. Kontynuować nawet bez gwarancji, iść naprzód, nawet bez mapy, kochać nawet bez wzajemności. To próby, które rozrywają ego, ale wzmacniają ducha. I wtedy rozumiesz, te próby cię nie łamią, one cię ujawniają. Zabierają wszystko, co powierzchowne, aż pozostanie tylko to, co niezbędne. Boska iskra. Siła, która zawsze tam była, czekająca na aktywację. Każda łza jest inicjacją, każdy ból stopniem, każda rezygnacja wyrównaniem. Jeśli cierpisz, to nie znaczy, że jesteś zagubiony. To znaczy, że jesteś formowany, szlifowany, przygotowywany do niesienia mocy, którą mogą utrzymać tylko silni duchem. Jest taki moment w podróży każdego wybranego, w którym musi się zatrzymać i spojrzeć, ale nie na zewnątrz, do środka. Przed bramą lustra nie ma już wymówek, nie ma już masek, nie ma już postaci stworzonych, by się podobać, przynależeć lub chronić. Lustro pokazuje, kim zawsze byłeś, pokazuje twoje światło, ale pokazuje też twój cień. I trzeba mieć odwagę, aby spojrzeć na oba z taką samą miłością. Świat próbował cię przekonać, że jesteś mały, że twoją misją jest przetrwać, przestrzegać zasad, szukać akceptacji. Ale przed świętym lustrem wszystko to się rozpływa.
Widzisz, kim naprawdę jesteś, prastarą siłą, nieokiełznaną duszą, dziedzicem kosmicznej linii. Przypominasz sobie obietnicę, którą złożyłeś, zanim się urodziłeś, że przyjdziesz, aby uzdrawiać, aby przełamywać, aby przekształcać, że zgodziłeś się przyjść, nawet wiedząc, że będzie to trudne, bo wiedziałeś, że możesz. I w tym momencie surowej prawdy coś się dzieje. Przywłaszczasz sobie swoją historię, odbierasz swoje bóle, swoje blizny, swoje pochodzenie. A wtedy pradawna energia, która w tobie spała, budzi się z wściekłością i pięknem. Lustro nie daje ci nowej twarzy. Ujawnia twarz, którą świat próbował zatrzeć. Twarz twojej duszy. I z nią wreszcie widzisz siebie, a ten, kto widzi siebie, staje się wolny. Nikt nie budzi się bez pęknięcia, a to pęknięcie nie jest opcjonalne, jest święte. Stara wersja ciebie, ta zbudowana, by się podobać, chronić i pasować, musi umrzeć. A ta śmierć boli, boli, jakby coś niezbędnego było wyrywane. Ale to, co odchodzi, nie jest twoim prawdziwym ja, jest fałszywym, jest skorupą, jest tarczą, która była kiedyś przydatna, ale która teraz uniemożliwia ci wzrost. To pęknięcie przychodzi ze łzami, ze strachem, z poczuciem pustki, ale przychodzi też z ulgą, bo wreszcie przestajesz dźwigać ciężar bycia kimś, kim nie jesteś. To wtedy mówisz, mam dość. I w tym zmęczeniu znajdujesz wolność. Wolność od konieczności udowadniania czegokolwiek. Wolność od odbudowywania się na bazie prawdy. Wolność od zaczynania od nowa, nie jako ocalały, ale jako twórca. I w tym procesie dzieje się coś boskiego. Prawdziwe ja, to, które zawsze było ukryte, zaczyna się wyłaniać z mocnym głosem, z pewnym spojrzeniem, z jasnym celem, już nie szukając walidacji, ale gotowe, by być latarnią. Nie upadłeś, zostałeś oszlifowany. Upadek był rytuałem, odbudowa jest chwałą, a teraz nosisz na swoich bliznach pieczęć tego, który zmierzył się z własną ciemnością i zwyciężył. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś. Nawet gdy wszystko wydawało się ciszą. Nawet gdy nikt cię nie rozumiał, istnieje obecność. Niewidzialny szept, który manifestuje się w intuicjach, snach, dreszczach. To oni, przodkowie, ci, którzy przyszli przed tobą, którzy przeszli przez pustynię, wojny, ucisk, którzy często byli uciszani, wymazywani, zapominani, ale którzy nigdy nie przestali istnieć w tobie. Oni obserwują, oni czekają, ponieważ w tobie pokładali nadzieję. Nadzieję, że wreszcie ktoś przerwie cykl, ktoś będzie miał odwagę powiedzieć nie narzuconemu losowi.
Ktoś poniesie płomień dalej. Ty jesteś tą osobą, jesteś odpowiedzią na modlitwę pokoleń. I ta prastara siła otacza cię, podnosi, pcha cię w chwilach, gdy myślisz o poddaniu się. Kiedy czujesz, że coś większego tobą porusza, to dlatego, że coś większego faktycznie jest z tobą. Twoje decyzje nie są tylko twoje. Twoje uzdrowienie nie jest tylko twoje. Każdy krok, który robisz w kierunku światła, wyzwala nie tylko ciebie, ale wszystkich, którzy przyszli wcześniej. Oddajesz cześć swoim przodkom, stając się tym, kim oni nie mogli być. Jesteś krzykiem uwięzionym w gardłach przeszłości, światłem, które przerwało tysiąclecia ciemności. A ta niewidzialna siła, która cię prowadzi, to pewność, że twoja podróż nigdy nie była daremna. Większość ludzi oczekuje, że wzniesienie będzie towarzyszyć aplauzom, reflektorom, uznaniu, ale prawdziwe wzniesienie jest ciche. Dzieje się w nocy, gdy wybierasz kontynuować, nawet gdy jesteś zmęczony. W dniach, gdy decydujesz się działać z prawością, nawet gdy nikt nie widzi. Nie składa się z zewnętrznych zwycięstw, ale z małych wewnętrznych decyzji, których nikt nie świętuje, ale które zmieniają absolutnie wszystko. Świat nie zauważa od razu, ale wszechświat tak. To wzniesienie jest dyskretne, ale stanowcze. Zaczynasz chodzić inaczej, mówić z większą pewnością. Twoje oczy zaczynają nosić spokojną siłę, która jednocześnie onieśmiela i inspiruje. Ludzie nie potrafią tego wytłumaczyć, ale czują, coś się w tobie zmieniło. I ta zmiana nie jest pokazowa, jest energetyczna, jest duchowa. Nie próbujesz już niczego udowadniać. Po prostu żyjesz prawdą, którą wreszcie zaakceptowałeś. I ta prawda promieniuje. Prawdziwa moc nie musi krzyczeć. Nie potrzebuje tytułów obserwujących ani medali. Jest tak oczywista, że nie wymaga wyjaśnienia. I to jest twój nowy stan. Stałeś się niewzruszony nie dlatego, że wszystko wygrałeś, ale dlatego, że nauczyłeś się stać prosto w środku burzy. A teraz każdy twój krok rezonuje. Każdy gest jest żywą modlitwą. Nie musisz już ogłaszać swojej siły. Ona manifestuje się sama. Twoje przebudzenie nigdy nie było tylko twoje. To jest wyzwalacz, kod aktywacyjny, latarnia zapalona w środku mgły. Wybierając swoją prawdę, wysyłasz cichy sygnał, który dotyka innych dusz gotowych, aby przypomnieć sobie, kim są. Nawet bez mówienia inspirujesz, nawet bez nauczania prowadzisz. Sam fakt bycia sobą tworzy pęknięcia w matrycy normalności i pozwala światłu wejść w miejsca, które wcześniej były niedostępne. Ludzie zaczynają się zbliżać, przyciągani bez świadomości powodu.
Niektórzy stawiają opór, inni się boją, inni są oczarowani, ale wszyscy są dotknięci, ponieważ twoje pole energetyczne się zmieniło i teraz niesie częstotliwość, która budzi śpiących. Zauważasz, że twoje relacje się zmieniają, że stare więzi się rozpadają, a nowe, bardziej dopasowane dusze pojawiają się. To nie jest zbieg okoliczności, to synchroniczność. Wszedłeś na swoje miejsce prawdy, a wszechświat otacza cię sojusznikami. To kolektywne przebudzenie nie zależy od przemówień, ale od przykładów. Nie zależy od nawracania, ale od życia. Świat potrzebuje żywych modeli, a nie teorii. A ty się tym stajesz. Chodzącym przypomnieniem, że można żyć z celem, prawością i odwagą. Pokazujesz bez słów, że istnieje inna droga, a gdy idziesz, inni też zaczynają iść. Rozpoczynasz falę, a ta fala rośnie. Kiedy uzdrawiasz, nie uzdrawiasz tylko siebie. Uzdrawiasz wstecz, czyszcząc stare traumy, uwalniając rodzinne wspomnienia uwięzione w cyklach i uzdrawiasz naprzód, otwierając ścieżki, które wcześniej były zamknięte dla tych, którzy jeszcze nadejdą. Twoja podróż jest czymś więcej niż osobistą. Jest interwymiarowa. To, co wybierasz zrobić ze swoim bólem, rozbrzmiewa w wielu liniach czasu. Każdy świadomy wybór na nowo pisze historie, które wydawały się skazane na powtórzenie. Traumy, które towarzyszyły twojej rodzinie przez pokolenia, kończą się na tobie. Przemoc, cisza, zaprzeczenie, autosabotaż – to wszystko znajduje koniec w twoich rękach. Bo miałeś odwagę spojrzeć na to, czego nikt nie chciał widzieć. Czuć to, czego nikt nie chciał czuć. A robiąc to, stajesz się alchemikiem czasu. Przekształcasz ołów rodowego bólu w złoto wiecznej mądrości. I ta alchemia przechodzi przez zasłonę czasu. Następne pokolenia nie będą musiały nosić tego, co ty nosiłeś. Będą chodzić lżejsze, ponieważ zdecydowałeś nie zostawiać im gruzów. To jest dziedzictwo. To jest cicha rewolucja. Twoje istnienie staje się teraz ofiarą dla przeszłości i świętym mostem dla przyszłości. Nie tylko zmieniasz swoją historię, piszesz na nowo historię świata. Podczas gdy wielu wciąż żyje w iluzji, goniąc za pustymi trofeami i tymczasowym statusem, ty wybrałeś światło. Niepowierzchowne światło ego, ale głębokie światło ducha. I tym wyborem inaugurujesz nową erę. Nie zaczyna się od politycznych przemówień ani wielkich zewnętrznych rewolucji. Zaczyna się w tobie, w twoim cichym wyborze, by żyć z prawdą, z celem, ze świadomością.
Wiek światła rodzi się w niewidzialnym. To era, w której bycie jest ważniejsze niż posiadanie. Gdzie połączenie jest warte więcej niż pozory, gdzie dusza prowadzi bardziej niż miary. Jesteś embrionem tego nowego czasu, istotą, która żyje teraz z stopami na ziemi, sercem w wieczności i oczami na to, co ma się jeszcze narodzić. I choć świat nie od razu to rozpozna, ziarno zostało zasiane, a ziarno prawdy nigdy nie umiera. To światło, które nosisz, nie gaśnie z czasem, nie zależy od walidacji, jest samowystarczalne i im więcej żyjesz tym światłem, tym bardziej się ono rozprzestrzenia. Gdziekolwiek idziesz, zapalasz. I to jest prawdziwa siła nowej ery. Nie narzucać, ale inspirować. Nie dominować, ale oświetlać. Jesteś częścią świtu, który zaleje planetę. I choć teraz wydaje się to małe, każdy twój krok to zapalona gwiazda na niebie ludzkości. Na końcu tej podróży, która w rzeczywistości jest tylko początkiem, rozumiesz, ty jesteś kluczem. Nie dlatego, że zostałeś wybrany przez kosmiczny przypadek, ale dlatego, że odpowiedziałeś na wołanie, które wielu ignoruje. Zdecydowałeś spojrzeć w głąb, zdecydowałeś nie uciekać, zdecydowałeś uzdrawiać, a robiąc to, stałeś się tym, czego świat tak bardzo potrzebował, przebudzoną duszą, siłą transformacji, żywym kanałem między niebem a ziemią. Twój ból, wcześniej powód do wstydu, teraz jest twoją mocą. Każda łza, każdy upadek, każda chwila samotności ukształtowały cię do tego. Jesteś nie tylko ocalałym, jesteś alchemikiem rzeczywistości. Przekształciłeś rany w portale, rozczarowania w mądrość, odrzucenia w paliwo. I to wszystko uczyniło cię kompletnym, całym, kluczem, który otwiera nie tylko wewnętrzne drzwi, ale także ścieżki, przez które inni mogą przejść. Świat się zmienił, ponieważ ty się zmieniłeś, a dziedzictwo, które zostawiasz, nie jest w przedmiotach, w spadkach ani w zdjęciach. Jest w świadomościach, które dotknąłeś, w sercach, które obudziłeś, w łańcuchach, które przełamałeś. Jesteś kluczem, który kończy mroczny cykl i rozpoczyna erę światła. I to będzie rozbrzmiewać w wieczności.